Hej, słuchajcie, dziś temat ważny, bo coraz więcej osób pisze do mnie, czy psylocybina, grzyby pomogą im na depresję. I ja mam was za ludzi inteligentnych, mądrych, rozgarniętych i odpowiadam wprost. Psylocybina, grzyby nie leczy depresji. Słuchajcie, to nie działa tak, że zjesz grzyba i ci depresja przejdzie na pół roku. To nie jest paracetamol na ból głowy. Psylocybina nie leczy, tylko może pomóc w kontekście terapii i to tylko w odpowiednich warunkach. Teraz trochę teorii. Psylocybina to agonista receptora serotoninowego 5-HT2A, czyli działa na mózg inaczej niż klasyczne antydepresanty. Psylocybina zawarta właśnie w grzybkach zmienia aktywność sieci domyślnej DMN, pozwala czasem spojrzeć na swoje życie z dystansu, przeżyć coś głęboko, zobaczyć coś być może, o czym zapomnieliśmy, no ale bez wsparcia terapeuty ten wgląd może zniknąć tak szybko, jak przyszedł i nawet pogorszyć twój stan. Badania kliniczne wyglądają tak, że zawsze jest terapia, przygotowanie, integracja psychodeliczna i w samotnym tripie na kanapie nie ma leczenia. Psylocybina to narzędzie, to nie jest lekarstwo i może pomóc, ale też może zaszkodzić, szczególnie osobom z zaburzeniami nastroju. I trochę mnie wkurza ten romantyzm i ten cały boom na psychodeliki, bo ludzie wyciągają sobie jakieś szczątkowe informacje, nie zagłębiając się w badania i nie zagłębiając się, jak to tak wygląda od środka. To nie grzyby leczą depresję, tylko proces terapeutyczny leczy, a psylocybina może tylko otworzyć drzwi, ale wejść już tam musisz sam z odpowiednim profesjonalnym wsparciem. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej wiedzy o psychodelikach. Pamiętajcie, wiedza buduje bezpieczeństwo.